Rozpoczynamy kolejny program serii Mazowsze Powiat Płock. Dziś porozmawiamy o bardzo ważnych tematach, które dotyczą Płocka, ale i całego regionu. Pan Andrzej Nowakowski, prezydent miasta Płocka, moim Państwa gościem. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, bardzo serdecznie witam państwa.
A rozpoczynamy, proszę Państwa, od tematu bardzo ważnego. 3 lata minęło już od rozpoczęcia wojny na Ukrainie. Płock od początku solidaryzuje się z Ukraińcami i pomaga. No właśnie, Płocczanie pokazali na przestrzeni tych 3 lat, że mają wielkie serca.
Rzeczywiście nie tylko Płock, ale cała Polska. Ten szok wywołany świadomością, że tuż za naszymi granicami toczy się pełnoskalowa wojna, że Rosja napadła na naszego także sąsiada, czyli Ukrainę, że giną tam nie tylko żołnierze, ale giną <clears throat> cywile, giną dzieci i ta ogromna fala migracji spowodowanej właśnie wojną, gdzie do Polski albo przez Polskę kilka milionów kobiet i dzieci uciekało z Ukrainy do świata, w którym mogą czuć się bezpiecznie. <clears throat> To z jednej strony rzeczywiście otwarte serca mieszkańców Polski, mieszkańców Płocka także, to przyjęcie kobiet i dzieci tutaj w Płocku, głównie z Żytomierza, naszego miasta partnerskiego, ale także pomoc w organizowaniu transportów humanitarnych. Od właściwie pierwszych dni, kiedy do Płocka przyjeżdżały autokary wypełnione kobietami i dziećmi, a wracały na Ukrainę wypełnione żywnością, środkami chemicznymi, a później także bateriami, później także środkami medycznymi, opatrunkami. To wszystko przy współpracy z Żytomierzem, z miastem partnerskim, przez wiele, wiele miesięcy, a nawet lat. Do tej pory jako miasto już w mniejszym stopniu jak pospolite ruszenie, to było na początku, tylko bardziej w sposób zorganizowany, już także wykorzystując prawo, które zostało zmienione w Polsce i poprzez wojewodę, wspieramy cały czas głównie kobiety i dzieci, które są wśród nas. Dzieci chodzą do naszych przedszkoli, do naszych szkół.
Kobiety, ale także częściowo niewielka grupa mężczyzn również pracują w Płocku. Te 3 lata pokazały, jak ważna jest w tym momencie solidarność przez to małe i duże S, gdzie jesteśmy gotowi wspierać osoby potrzebujące po prostu pomocy. Od 3 dniach na budynku ratusza i przed płockim ratuszem powiewa ukraińska flaga, także właśnie jako znak solidarności, a cały czas, już w tej chwili w sposób także taki bardzo konsekwentny, razem z naszym Caritasem płockim pomagamy, wysyłając transporty humanitarne, teraz najczęściej z lekami. Trafiają one bardzo często do domów dziecka, do domów pomocy społecznej właśnie w Ukrainie, w Żytomierzu albo w okolicach Żytomierza. Ja sądzę, że w tym momencie warto jeszcze raz bardzo mocno powiedzieć dziękuję tym wszystkim, którzy angażowali się, angażują w tę bezinteresowną pomoc, dzieląc się po prostu dobrem z osobami, które znalazły się w tragicznej sytuacji, często tracąc wszystko, nie tylko dom, ale także często i najbliższych, bo na froncie giną cały czas żołnierze ukraińscy, ale giną także cywile.
To niebywałe, że ten konflikt trwa już 3 lata. Spodziewał się pan prezydent na początku, że to będzie trwało tak długo?
Nikt się nie spodziewał, że ten konflikt w ogóle wybuchnie, a tym bardziej, że będzie trwał tak długo. Tutaj bohaterstwo Ukraińców. Ja tylko przypomnę, że Putin był przekonany, że potrwa to kilka dni i zdobędzie Kijów. Natomiast całe szczęście, że Ukraińcy byli w stanie bronić swojej ojczyzny, oczywiście przy wsparciu całego demokratycznego świata, bo to też trzeba bardzo mocno podkreślić, że nie tylko Polska, ale cała demokratyczna, wolna Europa wspiera Ukraińców. Ukraińców wspierają także Stany Zjednoczone, również bardzo konsekwentnie, przynajmniej ta administracja prezydenta Bidena. W tej chwili obserwujemy działania administracji kolejnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, a więc Donalda Trumpa, które mają przybliżyć nas do pokoju w Ukrainie. Co prawda, wbrew zapowiedziom nie potrwało to 3 dni, natomiast no, raczej trudno było się tego spodziewać. I też te warunki, na których miałby być zawarty pokój, muszą przede wszystkim być gwarancjami dla Ukrainy, że kolejna wojna nie wybuchnie w perspektywie kolejnych 2, 5, 7 lat, bo pamiętajmy, to nie chodzi tylko i wyłącznie o zakończenie wojny w Ukrainie. Tu chodzi o pokój i bezpieczeństwo w całej Europie.
i o takie gwarancje bezpieczeństwa, które w większym, dużo większym stopniu zabezpieczą nas przed potencjalną agresją ze strony no, potężnego sąsiada, jakim jest bez wątpienia Rosja, która dzisiaj te imperialistyczne swoje zapędy pokazuje właśnie na Ukrainie kosztem żyć, kosztem wielu śmierci właśnie Ukraińców, którzy giną, broniąc swojej ojczyzny, ale także giną jako ofiary bombardowań w miastach, gdzie giną kobiety, dzieci, cywile.
Zmieniamy temat na <clears throat> kolejny, który się poniekąd łączy. Centrum Integracji Cudzoziemców w Płocku to temat, który budzi wiele kontrowersji. Właśnie, czy słusznie, o tym sobie za chwilę porozmawiamy, ale zacznijmy od definicji. Czym, panie prezydencie, ma być Centrum Integracji Cudzoziemców w Płocku?
Szanowni Państwo, to Centrum Integracji Cudzoziemców ma być przede wszystkim punktem informacyjno-usługowym, który będzie częścią Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej, a więc administracji samorządu województwa, Urzędu Marszałkowskiego. Ja w ogóle nie jestem tutaj w jakimś wielkim stopniu przedmiotem tej dyskusji. Rola prezydenta właściwie ograniczyła się do tego, że Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej zapytało Urząd Miasta, czy dysponuje jakimś lokalem na potrzeby tego urzędu. A ponieważ z Urzędem Marszałkowskim współpracujemy bardzo dobrze, często zabiegając o środki chociażby unijne, współpracując także w zakresie właśnie pomocy społecznej, no bo tutaj ta pomoc i wsparcie jest bardzo istotna i współpraca. Więc jako prezydent odpowiedziałem, że tak, dysponujemy takim lokalem i jesteśmy w stanie taki lokal, powtórzę jeszcze raz, Mazowieckiemu Centrum Polityki Społecznej, a więc Wydziałowi Urzędu Marszałkowskiego Samorządu Województwa, udostępnić na potrzeby właśnie tego Centrum Integracji Cudzoziemców. Podpisałem odpowiednie zarządzenie, które zostało opublikowane w Biuletynie Informacji Publicznej, a więc od października ubiegłego roku było to wiadome. Mało tego, z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że te centra integracji cudzoziemców powstały w wyniku implementacji pewnych dokumentów unijnych przez rząd PiS-u zaakceptowanych i przyjętych do realizacji. I rząd PiS-u najpierw tego rodzaju centra stworzył w województwie wielkopolskim, tam był pilotaż, a teraz ma to być realizowane na terenie całej Polski przez właśnie urzędy marszałkowskie, na co także Unia Europejska daje pieniądze. A więc jak widzicie Państwo, no, cała ta historia rozgrywa się między rządem PiS-u, który podpisał odpowiednie dokumenty, dostał pieniądze z Unii Europejskiej na realizację tych centrów integracji cudzoziemców, a następnie dzisiaj urzędy marszałkowskie, mając te środki, mają te centra otwierać w, uwaga, byłych miastach wojewódzkich na terenie Mazowsza, a więc nie tylko Płock, ale także Siedlce, Ostrołęka, Ciechanów, Radom i właśnie Warszawa. To jest bardzo istotne. To mają być elementy Urzędu Marszałkowskiego. To nie są żadne ośrodki, żadne centra takie pobytowe. To nie ma być żaden obóz taki jak powstał zresztą za czasów PiSu, można powiedzieć, pod Orlenem, gdzie zgromadzono kilka tysięcy cudzoziemców, którzy dzisiaj pracują na Olefinach. To ma być urząd. Urząd, który będzie przede wszystkim takim punktem informacyjno-usługowym, gdzie ci cudzoziemcy będą mogli otrzymać informacje i pomoc w sprawach urzędowych czy usług, z których mogą korzystać. Bo często jest tak, że te osoby, które legalnie przebywają w Polsce, pracując, nie mają pełnej wiedzy na temat kwestii na przykład ubezpieczeń, czy kwestii opieki zdrowotnej, czy nawet kwestii, no, gdyby chciały kupić samochód, to jak go później gdzieś zarejestrować. One normalnie dzisiaj pracują, tak jak powiedziałem, w Płocku pracuje około 7,5 tysiąca dzisiaj cudzoziemców przy okazji budowy Olefin. Legalnie pracują i to są cudzoziemcy. I tego rodzaju centra mają pomóc im w pewnej integracji, w posiadaniu pewnej wiedzy, także mają być tam organizowane różnego rodzaju kursy języka polskiego, adaptacyjne, orientacyjne, poznawanie realiów administracyjnych właśnie w polskich urzędach, czy wsparcie w zakresie zatrudnienia, praw pracowniczych, wsparcie psychologiczne, jeśli będzie potrzebne, także z zakresu chociażby przeciwdziałania pomocy i, co ważne, przeciwdziałanie handlowi ludźmi. Tam ci cudzoziemcy mają być po prostu w tej formule obsługiwani.
Panie prezydencie, na koniec prosiłbym, żeby zaprosił pan wszystkich płocczan do tego, aby wziąć udział w kolejnej edycji budżetu obywatelskiego, bo ta już za chwilę wystartuje.
Dokładnie tak, bo generalnie z cudzoziemcami my funkcjonujemy, tak jak powiedziałem, od kilku lat i nagle tworzenie takiego centrum przez Urząd Marszałkowski nie przewróci w żaden sposób funkcjonowania miasta. Miasto dalej funkcjonuje, są realizowane inwestycje, no, będziemy dalej rozwijać Płock, wykorzystując środki unijne czy środki rządowe, pozyskując te środki na realizację wielu inwestycji, ale z budżetu miasta będziemy po raz kolejny realizować budżet obywatelski Płocka. Już w środę 26 lutego wystartowała 14. edycja budżetu obywatelskiego Płocka. Projekty można składać do 17 marca, bo to jest ten pierwszy etap, kiedy ktoś ma pomysł i wówczas ten pomysł składa. Szanowni Państwo, myśmy już zakończyli 13 edycji, blisko 1000 projektów zostało złożonych, z czego zrealizowaliśmy 150 prawie projektów, dokładnie 149 za około 53 miliony złotych. Te środki i te pomysły mieszkańców Płocka zmieniają Płock na lepsze, dlatego tak ważne jest, by wziąć udział w naszym budżecie obywatelskim Płocka, a wtedy można zmienić albo całe miasto, bo są projekty ogólnomiejskie, tu się nic nie zmieniło, na nie przeznaczamy około 3 milionów złotych, ale są także projekty osiedlowe, które zmienić mogą tę rzeczywistość tuż obok nas, bo Płock składa się z 21 osiedli i ważne, żebyśmy rzeczywiście w tej skali zarówno makro całego miasta, jak i mikro osiedla czuli się dobrze w Płocku, żeby no, życie było bardziej i bezpieczne, ale także bardziej przyjemne. Na projekt osiedlowy mamy ponad 4 miliony 650 tysięcy złotych, z tym, że jeden maksymalnie może być 550 tysięcy, więc zapraszam w tym momencie do składania tych projektów, pomysłów. Będziemy mieli na budżet obywatelski takie rekordowe 7 milionów 700 tysięcy złotych. Od 26 lutego do 17 marca. Później będzie weryfikacja tych projektów, będziemy przedstawiać te projekty mieszkańcom, ich promocja, a później głosowanie, które będzie dopiero we wrześniu, tak żeby ten budżet był realizowany w kolejnym roku. Natomiast dzisiaj, jeszcze raz powtórzę, można już składać projekty i to będzie można te pomysły składać do 17 marca. Co ważne, można to zrobić za pomocą nowej platformy i to jest właśnie największa nowość tej 14. edycji budżetu. Platforma, która będzie obsługiwała zarówno składanie projektów, jak i głosowanie na tym samym adresie mojemiasto.plock.eu. I tutaj zapraszam na tę platformę, na tę stronę i tam będzie można za jej pośrednictwem składać te projekty, ale jeśli ktoś będzie wolał je złożyć tradycyjnie, to oczywiście również zapraszamy do biura obsługi klienta przy ulicy Stary Rynek 1 i tam do Urzędu Miasta można te projekty składać.
Do czego oczywiście zachęcam, a ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.